Widzimy się na miejscu. Uf, ale ciepło. Niedaleko jest jezioro. Myślisz, że zdążymy się wykąpać? Jasne, że tak. Mamy dużą przewagę. To pięknie. Skoczmy w kostiumy kąpielowe i popływajmy. Świetny pomysł, Oliwko. Juhu! <laughs> Ale tu jest cudownie. Na bombę! Uwaga, tam na dole! Nadchodzę! Powinniśmy jechać dalej. Jeremiaż zaraz nas dogoni. Nie, jest daleko za nami. Hahaha, nie Mięguś czas ucieka. Tańce zaczynają się o zmierzchu. Uj, chcę zdążyć na no ojdana, na no ojdana. W porządku? No to w drogę. Jazda. Oto butelkowy kanion. Dolina szczęścia jest po jego drugiej stronie. Nasz wóz szybko przejedzie, bez problemu. Ale spójrz dalej! Wygląda na to, że musimy się przeciskać. Może pojedziemy inną drogą? Nie, to zajmie dużo czasu. Na pewno się tu zmieścimy. Słyszycie? To Jeremiasz! Dogonił nas! No dalej, strzało! <grystanie> Szybki słychać coraz głośniej i nas dogania. Ale nigdzie go nie widzę. Ha? No, nie jestem pewien, czy nam się uda. Przejazd jest za ciasny! Trzymajcie się mocno.